Szanowni Państwo, możemy chyba zaczynać powoli, tak? Zapraszamy serdecznie. Szanowni Państwo, jako pełnomocnik rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich przedstawiam bardzo ważny postulat programowy Solidarnej Polski. Postulat, który idzie w sukurs interesom polskiego rolnika i oczekiwaniom producentów rolnych, którzy dzisiaj protestują, ponieważ polscy rolnicy nie mogą sprzedać zboża. Niestety jest szczególny problem z kukurydzą. Pan wicepremier Henryk Kowalczyk walczy na forum Unii Europejskiej o to, aby wspierać polskiego rolnika. Po tym, jak rok temu została podjęta decyzja o liberalizacji handlu z Ukrainą. Ale jest pytanie, co możemy jako Polska dzisiaj zrobić, żeby pomóc polskim rolnikom. Naszym postulatem, postulatem Solidarnej Polski jest wsparcie między innymi polskich rolników, ale i również jako element bezpieczeństwa energetycznego w realizację postulatu stosowania benzyny E10 zamiast benzyny E5. Chodzi oczywiście o to, żeby wzrosła ilość biokomponentów w benzynie E95 z obecnych 3,2, jeżeli chodzi o energetyczność, do 5,3. To oznaczałoby, że ilość biokomponentów w benzynie wzrosłaby z 6 do około 9%. Biokomponenty, jeżeli chodzi o benzynę E10, stosowane są powszechnie w 15 państwach Unii Europejskiej. Jest to całkowicie bezpieczne dla samochodów, ale nade wszystko wspiera polskie rolnictwo, ponieważ zastosowanie tego progu spowodowałoby wzrost sprzedaży przez polskich rolników do 13 producentów bioetanolu w Polsce zarejestrowanych w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa o około pół miliona ton zboża. W większości jest to w 70-80% kukurydza. Apelujemy do wszystkich partii politycznych o wsparcie naszego projektu, który wymaga zmiany ustawowej. Zachęcam również branżę do dyskusji w tej sprawie, ale jest jeden podstawowy warunek. Takie ewentualne zmiany muszą być korzystne wyłącznie dla polskich rolników. A więc zboże, które ma być używane jako do produkcji bioetanolu, ma pochodzić wyłącznie z polskich pól, wyłącznie dla polskiego rolnika ma być to korzystne. A jest niestety, szanowni państwo, tak, że spotykamy się dzisiaj z wieloma informacjami od rolników, którzy są zaniepokojeni i nie mogą sprzedać swojego zboża, jak chociażby w województwie opolskim, gdzie jest rzeczywiście jedna z takich fabryk bioetanolu i oczekiwałbym również wyjaśnień od właściciela tej fabryki, działacza Polskiego Stronnictwa Ludowego, byłego senatora i posła, pana Zbigniewa Komorowskiego, skąd kukurydza, która jest przewożona do Goświnowic w powiecie nyskim, do największej fabryki bioetanolu, skąd ona pochodzi. Tak to, szanowni państwo, wygląda. Tak wygląda informacja od rolników, którzy pokazują w internecie przeładunek mokrej kukurydzy z wagonów do między innymi fabryki. Szanowni państwo, polscy rolnicy nie transportują oczywiście kukurydzy z wykorzystaniem transportu kolejowego. Przede wszystkim transportują tirami. I oczekujemy, szanowni państwo, wyjaśnienia tych spraw, jasnego stanowiska, bo jeżeli mamy podejmować dobre decyzje, a chcemy dobre decyzje dla polskiego rolnictwa, to musi być jedna zasada. Musi być to dobre dla polskiego rolnika i zboże dla produkcji bioetanolu musi pochodzić wyłącznie z polskich pól.
Szanowni Państwo, pan minister Kowalski zaprezentował jeden z postulatów Solidarnej Polski związany z pomocą w tych trudnych chwilach. Rzeczywiście jestem posłem na Lubelszczyźnie i zwracają się do mnie lokalni rolnicy, ponieważ ten problem przede wszystkim dotyka województw, które graniczą z Ukrainą. Mam tu na myśli Podkarpacie i Lubelszczyznę. Widzimy to w cenach, że są tam ceny zdecydowanie zaniżone w stosunku nawet do całego terytorium Polski. I jeśli chcemy debatować z ludźmi, na przykład politykami Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy zawsze podkreślają chęć współpracy na rzecz dobra rolników, to musimy postawić podstawowe pytanie. Czy w związku z tym, że prezesem Polskich Młynów, czyli jednej z największych firm kupujących i handlujących zbożem, jest pan Waldemar Pawlak, to stawiamy pytanie, czy pan Waldemar Pawlak jako prezes Polskich Młynów kupuje wyłącznie polskie zboże? Czy nie ma takich przypadków, że czasami kupuje się zagraniczne zboże? Bo w polityce najważniejszy jest brak hipokryzji. Jeśli byłoby tak, że działacze i politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego z jednej strony przed kamerami atakują rząd za Problem związany ze zbożem i tym, że jest tranzyt ukraińskiego zboża, a z drugiej strony handlują tym zbożem i kupują go do młynów posiadanych właśnie, będących w rękach polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego, to mamy do czynienia z bałamuctwem. Bałamuctwem opinii publicznej i na taką sytuację nie może być zgody. Więc rozmawiajmy, ale najpierw niech przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego odpowiedzą na jedno proste pytanie. Czy ich przedstawiciele, ich ludzie, ich politycy kupują zagraniczne zboże? I wtedy, jeśli taka odpowiedź będzie przecząca, będziemy mogli rozmawiać nad dalszymi postulatami. Ale obawiam się, że nie będzie przecząca ta odpowiedź, ponieważ znamy podejście Waldemara Pawlaka, który w kontekście gazu pochodzącego z Rosji mówił, a jakie to ma znaczenie, czy z Rosji, czy nie z Rosji, ważne, żeby się paliło. I prawdopodobnie taki sam stosunek ma do tego, skąd pochodzi zboże, czy jest zbożem polskim, czy zagranicznym.
Oczekujemy od Władysława Kosiniaka-Kamysza jasnego stanowiska, czy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego, między innymi Waldemar Pawlak, między innymi pan Zbigniew Komorowski, właściciel dużego koncernu, takiego, w którego skład wchodzi chociażby wspomniana przeze mnie spółka Bioagra, największy producent bioetanolu, czy Bakoma, czy spółka w Tychach ściągająca rzepak, czy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego kupują wyłącznie polskie zboże. Ta informacja jest konieczna, dlatego że dzisiaj protestują rolnicy. Rolnicy w województwie opolskim, z którymi rozmawiam, nie mogą sprzedać mokrej kukurydzy, a dostają bardzo niskie stawki, 750, 800 zł. Na Lubelszczyźnie jest jeszcze gorzej. Dostają stawki 600, 650 zł. Ta sytuacja jest dramatyczna. W związku z tym apelujemy do Polskiego Stronnictwa Ludowego o to, aby poinformowali opinię publiczną, czy ich działacze sprowadzają zboże zagraniczne, czy kupują wyłącznie zboże polskie. W tej sprawie powinien panować całkowity konsensus, ponieważ utworzone korytarze do eksportu zboża ukraińskiego na inne rynki powinny działać. A niestety, szanowni państwo, widzimy wiele transportów kolejowych z mokrą kukurydzą. Pytania są o ich badanie na terenie Polski, bo oczywiście zboże jest po interwencji pana premiera Kowalczyka badane od grudnia 2022 roku kompleksowo, ale pytania są podstawowe. Czy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego są również współodpowiedzialni za sprowadzanie zagranicznego zboża, co uderza w polskich rolników? Ufam, że tak <clears throat> nie jest. I odpowiedź na to pytanie otworzy drogę do pozytywnej dyskusji. Dyskusji o tym, aby postawić na większy udział biokomponentów, co jest dobre dla polskiego bezpieczeństwa energetycznego i dla polskiego rolnictwa w benzynie, w polskiej benzynie E95 wzorem innych państw. W tej sprawie zachęcamy wszystkich do konsensusu politycznego, tak aby w trudnej sytuacji wesprzeć polskich rolników.
Rozwiązaniem nie byłaby kaucja, co zresztą postulowało PSL?
Rozmawialiśmy na temat kaucji w czasie debaty sejmowej. Taki mechanizm niestety nie obowiązuje w Unii Europejskiej. Nie ma w kodeksie celnym kaucji. Chcielibyśmy taki mechanizm wprowadzić, ale to jest decyzja całej Komisji Europejskiej, nawet nie naszego komisarza, który podobnie jak pan wicepremier Henryk Kowalczyk wspiera polskie państwo w zakresie tych negatywnych, przeciwdziałania negatywnym skutkom liberalizacji handlu z Ukrainą, ponieważ rzeczywiście ceny, szczególnie w tych przygranicznych województwach, są zdecydowanie niższe niż w innych województwach, a i tak cierpi całe polskie rolnictwo. Poszkodowani są przede wszystkim rolnicy z województw podlaskiego, lubelskiego i podkarpackiego, ale oczywiście ta sytuacja trudna utrzymuje się w całej Polsce. Silne stanowisko polskiego wicepremiera Henryka Kowalczyka na spotkaniu w Brukseli. Jestem przekonany, że przełoży się w najbliższych dniach na konkretną decyzję Komisji Europejskiej w zakresie wsparcia również polskiego rolnictwa.
Ja chciałbym zapytać o kontrolę NIK-u w Orlenie. Jest zwrot akcji, można powiedzieć, w tej sprawie. Prezes Banaś powołuje się na postanowienie sądu w sprawie innej, co prawda, spółki z udziałem Skarbu Państwa, czyli Fundacji Energa. Krótko mówiąc, sąd uznał, że trzeba wpuścić kontrolerów NIK do tej fundacji. W związku z tym, czy teraz też Daniel Obajtek uszanuje takie postanowienie i czy puści konstytucyjny organ państwa, czy też nie, czy ma coś do ukrycia?
Panie redaktorze, ten temat to jest spór prawny między spółką a prezesem NIK-u, który niestety ten spór próbuje upolityczniać, ponieważ w ostatnim czasie prezes Banaś prowadzi osobistą wendettę w stosunku do rządzących. Ale ten spór między uprawnieniami Najwyższej Izby Kontroli do kontrolowania spółki z udziałem Skarbu Państwa należy oddać w ręce sądu. To postanowienie, jak pan zauważył, dotyczy innej spółki, nie samego Orlenu, tylko spółki Energa i według mojej wiedzy nie jest to też postanowienie sądu prawomocne. Nie wiem, jakie jest stanowisko zarządu spółki Orlen. Poczekamy i możliwe, że będą składali zażalenie na tego typu postanowienie sądu, ale namawiałbym wszystkich polityków, żeby nie upolityczniali kwestii sporów prawnych, bo to jest typowy spór prawny. Słyszeliśmy po jednej z komisji senackich stanowiska mecenasów reprezentujących spółkę PKN Orlen i ich argumentacja do mnie przemawia. Także tyle, myślę, słowem komentarza od strony politycznej.
A do strony jakby od strony prawnej, no to przecież jest to spółka Skarbu Państwa, więc konstytucyjnie powinna mieć, NIK powinien mieć dostęp do takiej spółki.
Jest to spółka z udziałem Skarbu Państwa i są różni jeszcze akcjonariusze Orlenu i Skarb Państwa może skorzystać z takich uprawnień, jaki ma każdy akcjonariusz.
Argumentacja przywoływana przez mecenasów związana z tym, że NIK ma uprawnienie do kontrolowania wyłącznie sytuacji, w której wydatkowane są środki publiczne, jest według mnie w 100% trafiona.
Co panowie na taki pomysł, propozycję premiera, aby wprowadzić referendum w sprawie odległości wiatraków, żeby złagodzić ten kompromis, który jeszcze jest? Premier dzisiaj w wywiadzie dla Interii mówi, ten kompromis jest dobry, 700 metrów, ale można byłoby go złagodzić, wprowadzając referendum, żeby ludzie decydowali, czy chcą, żeby stał wiatrak 500 metrów od ich domu, czy 700 metrów.
Solidarna Polska podchodzi sceptycznie do liberalizacji ustawy wiatrakowej. My wspieramy szczególnie odnawialne źródła energii, te stabilne, a więc biogaz i biomasę. Poczekamy, czy taka poprawka w sprawie referendum zostanie zgłoszona i wtedy się do niej odniesiemy. Na pewno oceniamy pozytywnie poprawkę pana posła Marka Suskiego w sprawie zwiększenia odległości szkodliwych dla zdrowia i ludzi, i zwierząt wiatraków, odległości wiatraków od zabudowań. I w związku z tym, szanowni państwo, poczekamy na dalsze prace. Jeżeli poprawka pana premiera się pojawi, to wtedy się do niej ustosunkujemy.
Tak jak powiedział pan minister Kowalski, z pewnością z satysfakcją przyjmujemy poprawkę pana posła Suskiego, ale ja bym chciał zwrócić uwagę, że na ogół takimi w 100% zwolennikami wiatraków są jakimś dziwnym przypadkiem mieszkańcy dużych miast. Dlaczego? Dlatego, że mają pewność, że żaden wiatrak nie zostanie postanowiony obok ich mieszkania czy domu. Natomiast myślę, że dużo większe znaczenie ma opinia osób, które zamieszkują ośrodki wiejskie, gdzie właśnie jest ryzyko, że przy ich domostwach powstaną wiatraki. I to ich zdaniem ma mieć tutaj przeważające znaczenie. I myślę, że taka dyskusja nad referendami jest dobra, bo każda partycypacja społeczna jest ważna. Ale tak jak wspomniał pan minister Kowalski, no nie ma jeszcze takiej poprawki, więc poczekamy i wtedy będziemy się do niej odnosić.
Czy ma sens Państwa panów zdaniem istnienie podkomisji, które spotykają się na przykład raz od swojego powołania, podkomisja do spraw ropy naftowej i gazu w maju 2021 roku przez niespełna 3 minuty obradowała i to tyle? Czy to ma sens, żeby tak działały podkomisje? Czy Państwo jakoś może je kontrolować?
To już należy kierować pytania do członków tych podkomisji, którzy się zdecydowali na uczestnictwo w tego typu podkomisjach. Proszę pamiętać, że ta kadencja jest też specyficzna przez pandemię koronawirusa.
A do rządzących nie?
Prace Sejmu przez ponad półtora roku funkcjonowały zupełnie inaczej niż zazwyczaj.
Ale już od jakiegoś czasu funkcjonują tak jak zwykle.
No więc namawiam wszystkich członków podkomisji, aby albo się wypisywali, jeśli nie uczestniczą w tych pracach, albo zaczynali.
I w ogóle nie są zwoływane niektóre.
Szanowna Pani, wyborcy ocenią pracowitość każdego z posłów, bez względu na to, jaką metkę partyjną nosi. Ja jestem zwolennikiem tego, aby posłowie wypełniali swój mandat jak najżarliwiej i oczywiście uczestniczyli w pracach podkomisji, które powołują, ale w poszczególnych przypadkach warto oceniać każdego z posłów oddzielnie. Zachęcam wszystkich parlamentarzystów do zdecydowanie większej jeszcze aktywności w tych właśnie obszarach, jeżeli są znaki zapytania co do braku tej aktywności.
A strony sejmowe umożliwiają sprawdzenie posła, aktywność pod każdym kątem. I jeśli chodzi o procent głosowania, i jeśli chodzi o interpelacje. W zasadzie cała nasza działalność jest pod pełną kontrolą.
Jeszcze ostatnie pytanie.
Pytanie do pana ministra Kowalskiego. Czy pan uważa, że wątpliwości dotyczące funduszu ministra edukacji są pana zdaniem większe niż wątpliwości dotyczące Funduszu Sprawiedliwości?
Ciekawie postawione pytanie.
Szanowni Państwo, ja powiem w ten sposób. W 2014 roku za czasów rządów PO-PSL Kolegium Europy Wschodniej otrzymało dużą nieruchomość w województwie dolnośląskim. Wyraziłem swój pogląd na ten temat. Uważam, że to była słuszna decyzja, bo jest to bardzo zacna i szanowana instytucja, znakomity think tank, który spełnia swoją propaństwową rolę w takiej debacie geopolitycznej, pomimo tego, że jego wrażliwość jest odmienna od mojej, ale będę tej decyzji bronił. Tak samo będę dzisiaj bronił decyzji pana ministra Czarnka, który wsparł organizacje pozarządowe. Niestety w dzisiejszym okresie faktycznej już kampanii wyborczej jest to wykorzystywane przez polityków opozycji do atakowania organizacji pozarządowych, które przecież wymagają wsparcia. W mojej ocenie proces przebiegł transparentnie i warto pogratulować panu Przemysławowi Czarnkowi determinacji we wspieraniu systemowym, tak jak to robił również rząd PO-PSL na mniejszą skalę organizacji pozarządowych, które dobrze służą Rzeczpospolitej. Dziękujemy uprzejmie.
Dzięki.